Witamy serdecznie. Znajdujemy się w Zespole Szkół numer czternaście w Gdyni Dąbrowie, gdzie właśnie skończył się fantastyczny koncert na rzecz Domu Dziecka. Rozmawiam właśnie z panią dyrektor Domu Dziecka i panią e, współpracującą z panią dyrektor, które przyjechały przez całą właściwie Polskę, żeby się tutaj znaleźć i odebrać dary zebrane przez uczniów e, wspaniałej gdyńskiej szkoły. Proszę powiedzieć, jak to się stało i skąd panie przyleciały do nas?
Przyleciałyśmy do Państwa z bardzo, bardzo malutkiej miejscowości Nienadowa, blisko Rzeszowa, jeżeli in, nie można znaleźć na mapie. Pracujemy w placówce opiekuńczo-wychowawczej, w której znajduje się trzydziestu wychowanków. No nie spodziewaliśmy się takiej akcji na rzecz naszej placówki, zgłosiliśmy się i, i samo poszło.
Czyli właściwie to jest kwestia, że pani odczytała informację, która została umieszczona w internecie, że ktoś chętnie pomoże.
Tak, ja odczytałam tą wiadomość, napisałam do pani Kingi maila z prośbą o darowiznę w formie pomocy rzeczowej, bo wiem, że o pomoc finansową jest bardzo trudno.
Tak.
I, i później się samo potoczyło, po prostu zadzwoniłam do pani Kingi, pani Kinga postanowiła nam pomóc. W ogóle, tak jak pani dyrektor też wspomniała, nie spodziewaliśmy się, że ta akcja aż tak daleko pójdzie i po prostu tak wiele darów otrzymamy.
Czyli wszystko przerosło najśmielsze oczekiwania pań.
Tak.
Proszę powiedzieć, y, tych darów naprawdę jest tak wiele?
Tak, no słyszeliśmy się, że do jednego samochodu.
Dzisiaj tak, półtorej tony, także naprawdę musi być sporo.
Tak. To są najróżniejsze rzeczy.
Czy,
To są ubrania, to są rzeczy spożywcze, chemiczne, zabawki, słodycze i tak dalej.
Chemiczne
Także wszystko nam się na pewno bardzo, bardzo przyda.
bardzo przyda.
y, czyli właściwie możemy y, cieszyć się tylko, że są y, w Gdyni ludzie dobrej woli, którzy chcą pomagać, którzy się na to zdecydowali i wspaniały pan dyrektor zespołu szkół y, w Gdyni Dąbrowie, szkół, zespołu szkół numer czternaście, który udostępnił salę, którego uczniowie brali taki udział w tej akcji.
Tak.
Cóż, dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy tą akcję zorganizowali, którzy się przyczynili do tego, że dzieci na święta będą szczęśliwsze.